Tiny Toon Adventures to niezwykle sympatyczna platformówka stworzona przez japońskie studio Konami. Gra oparta została na amerykańskim serialu animowanym o tej samej nazwie, który w Polsce emitowany był jako Animki na antenie programu drugiego Telewizji Polskiej. Co ciekawe, początkowo Animki miały być pełnometrażowym filmem kinowym. Studio Warner Brothers. Namówiło nawet do współpracy samego Stevena Spielberga. Jednak, aby dotrzeć do szerszego grona odbiorców, zmieniono formułę produkcji i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku ukazała się ona jako serial liczący na tamten moment sześćdziesiąt pięć odcinków. Tiny Toon Adventures odniósł spory sukces. Mówi się nawet, że osiągnął wyższą oglądalność niż konkurencyjne pasmo The Disney Afternoon. Kwestią czasu była więc growa adaptacja tego dzieła, a wymarzoną platformą do tego celu wydawał się ośmiobitowy Famicom oraz jego młodszy, zachodni brat N E S. Konsola ta przeżywała wówczas prawdziwe oblężenie produkowanymi przez Capcom platformówkami opartymi na wspomnianych kreskówkach z Disneya. Kilka tych gier znalazło się zresztą na moim kanale, a bez wątpienia trafią tu też kolejne. Studio Warner Brothers. Oddało prawa do swoich marek japońskiemu Konami, które w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na Famicoma i rok później na N E S-a wydało bohatera dzisiejszego odcinka. Mamy tu do czynienia z klasyczną platformówką o liniowej strukturze. Fabuła nie należy do wyszukanych. Królik Kinio odpoczywa w fotelu po ciężkim dniu chrupania marchwi, gdy niespodziewanie na ekranie telewizora pojawia się zakała krainy Acme, w której toczy się akcja. Rozwydrzony miliarder Max Montana. Bydlak porwał króliczkę Kinię i naszemu bohaterowi nie pozostaje nic innego jak zebrać ekipę i ruszyć na ratunek przyjaciółce. Gra podzielona jest na sześć różnorodnych kolorowych etapów, z których cztery początkowe składają się z trzech części. Wszystkie poza jednym kończą się walką z bossem. Elitarni przeciwnicy, choć dobrze wykonani, nie są przesadnie skomplikowani i jesteśmy w stanie zdezelować ich w maksymalnie kilku próbach. Od czasu do czasu trafimy też na Elwirkę, animalistkę z czasów, gdy posiadanie psiecki i kocurek nie było jeszcze tak modne. Nie jest ona klasycznym przeciwnikiem do pokonania. Musimy za wszelką cenę unikać z nią kontaktów, w przeciwnym razie złapie nas i zagłaska na śmierć. A etap będziemy musieli zaczynać od nowa. Kinio nie odbywa swojej krucjaty samotnie. Dołącza do niego trzech towarzyszy obdarzonych różnymi pomocnymi umiejętnościami. Kot Sylwek doskonale wspina się po pionowych ścianach. Kaczor Tasior potrafi powoli opadać, machając niemrawo skrzydłami, zwiększając przy tym zasięg skoku. A wzorowany na diable tasmańskim Karuzel korzysta z brutalnej siły. Zamienia się w żywe tornado, siejąc zniszczenie i pożogę. Przy takich mocarzach umiejętność wyższego skoku Kinia wygląda nad wyraz blado. Między królikiem a jego towarzyszem, którego wybieramy przed każdym etapem, przełączamy się z pomocą znalezionej podczas rozgrywki gwiazdki. Trzeba tylko pamiętać, żeby mieć w ekwipunku chroniące nas przed obrażeniami serce. W przeciwnym razie to ono wyleci z niebieskiego balona zamiast naszego kompana.
Walutą w grze są marchewki. No może poza trzecim etapem, bo wtedy marchewką jest żołądź, nie pytajcie dlaczego. Za zebranie trzydziestu sztuk prosiak Pucuś nagrodzi nas dodatkowym punktem życia. Warto też rozważyć ominięcie pomieszczenia, w którym prowadzi działalność i zachowanie waluty na później. Jeśli bowiem ukończymy etap z liczbą marchwi podzielną przez jedenaście, zostaniemy porwani przez statek obcych. Tam zmierzymy się z sekretnym bossem, Duckiem Vaderem i jego dwoma przydupasami. Nagrodą za jego pokonanie są aż trzy punkty życia i wieczna chwała w galaktyce. Grafika w grze jest dość nierówna. Tła nie są mocną stroną produkcji i czasami miałem wrażenie, że dobrano do nich całkowicie losowe, nieprzemyślane kolory. Z drugiej strony mamy świetnie wykonane sprite'y postaci, czy to bohaterów, czy wrogów. Są wiarygodne i dobrze animowane. Tutaj plus dla twórców. W tle przygrywa soundtrack oparty na motywie przewodnim kreskówki. Kto dorastał w latach dziewięćdziesiątych rozpozna go po kilku taktach, nawet obudzono pierwszej w nocy. Gra pomimo tego, że była raczej krótka, dostarczała solidnego wyzwania i sporej dawki emocji. W moim odczuciu była trudniejsza niż konkurencyjne produkcje Capcomu. Nie ustrzegła się rzecz jasna drobnych wad. Detekcja kolizji mogłaby być lepsza, a niektóre części map bardziej przemyślane. Mimo to jest ciepło wspominana i zebrała na premierę bardzo dobre recenzje, a dwa lata później doczekała się kontynuacji. Chciałbym powiedzieć, że dużo lepszej, no ale nie powiem. Tiny Toon Adventures dwa Trouble in Wackyland. Twórcy sequelu najwyraźniej obrali sobie za cel wywrócenie do góry nogami wszystkich założeń pierwszej części. Kinio wraz z przyjaciółmi trafia do tajemniczego parku rozrywki, którego właścicielem jest Max Montana, bo któż by inny. Gra porzuca liniową strukturę i raczy nas pięcioma atrakcjami z finałowym zamkiem włącznie. Wejście do przybytku Maxa kosztuje pięćdziesiąt zwykłych biletów lub cztery złote. Po jednym za ukończenie każdej z czterech pozostałych atrakcji. Na papierze brzmi to jak całkiem dobry pomysł, gorzej niestety z wykonaniem. Każda próba kosztuje odpowiednią ilość biletów, pełniących tu de facto rolę punktów życia. Jeśli się skończą, a nie mamy za co kupić nowych, przegrywamy. Kupujemy je w namiocie biletera w środku parku za punkty zdobyte podczas zabawy. Warto więc czyścić lokację dość dokładnie. Poziom atrakcji niestety nie powala, ale zacznijmy od początku. Jako tasior siadamy za sterem dobrze znanego z wesołych miasteczek bolidu wrzuconego do czegoś w rodzaju flipera, gdzie musimy strącić do dziury dwie pozostałe maszyny prowadzone przez myszy. Jest to tak frustrujące, że miejscami miałem ochotę wyrzucić pada przez okno. Kaczor odbija się od elementów otoczenia w przypadkowy sposób, myszy wcale nie są chętne do spadania w przepaść, a sterowanie to kompletna siermięga. Całość przypomina symulator gówna wrzuconego do betoniarki. Nawet nie wspomnę, że wszystko odbywa się w limicie czasowym, wspólnym dla wszystkich trzech poziomów.
Króliczka Kinia wsiada na coś w rodzaju wagonika kolejki górskiej, gdzie musi unikać wrogów i przeszkód. Jest to najszybsza z atrakcji, miejscami tak szybka, że musimy nauczyć się jej na pamięć, bo nijak nie da się zareagować na utrudnienia w czasie rzeczywistym. Na szczęście w odróżnieniu od pierwszej części mamy większą pulę życia, co w tym przypadku niewiele zmienia. Choć grałem w Tiny Toon dwa całkiem sporo, kolejkę kończyłem sporadycznie. Kot Sylwek pływa na kłodzie zmierzającej powoli do końca etapu, a my mamy jedynie unikać zagrożenia. W tym momencie zauważyłem, że nie eliminujemy już przeciwników, skacząc im na łeb. Etap, choć dość nieskomplikowany, zawsze wydawał mi się zaskakująco nudny. Kończyłem go jedynie w celu zdobycia złotego biletu, choć najczęściej w ogóle ich nie zbierałem przez traumę z rollercoasterem. Ostatnią atrakcją jest pociąg Pucusia. Jedyna misja, która naprawdę mi się podobała. Posiadała dobry podkład dźwiękowy i zbalansowane tempo akcji. Prosiak paradoksalnie jako jedyny nie szedł bezbronny na rzeź, a mógł zasypywać wrogów ciosami potężnego kałduna taktycznego. Na końcu etapu w przeciwieństwie do reszty atrakcji znajdował się nawet boss. Gra dawała nam dowolność w zbieraniu biletów, a poszczególne poziomy można było odwiedzać dowolną ilość razy. Kończyło się więc sytuacją, w której zamiast zaliczać każdą przejażdżkę, farmiłem wciąż pociąg, żeby zebrać pięćdziesiąt biletów i wejść do finałowej lokacji. Zamek Maxa Montany okazał się niezwykle rozczarowujący. Wypełniony był po brzegi etapami platformowymi, które częściowo wykonywaliśmy przy zgaszonym świetle. Później przychodziło na coś, czego w grach delikatnie mówiąc nie cierpię. Labirynt. Zawsze irytowały mnie labirynty i pal licho te w stylu Diablo wspomagane mapą. Tu mamy drzwi. Takie same drzwi. Na zapętlonym tle złożonym z obrzydliwych zielonych cegieł pozbawionych punktów charakterystycznych ułatwiających nawigację. Nie ma rady, musimy nauczyć się drogi na pamięć metodą prób i błędów, a czas nagli. Po drodze do głównego bossa czeka nas jeszcze jedna ucieczka przed Elwirką, a na samym końcu Max Montana w Cepelinie. Teoretycznie mamy odbijać bomby, w którymi w nas rzuca. W praktyce Kinio porusza się niemożebnie powoli. Uznałbym, że narobił w gacie, gdyby jakiekolwiek na sobie miał. Gra, o ile w latach dziewięćdziesiątych sprawiała wrażenie średniej, nie wyróżniającej się platformówki, zestarzała się marnie i przynajmniej dla mnie nie ma podjazdu do pierwszej części. Gra Trouble in Wackyland zebrała mieszane recenzje. Zarzucano jej zdradliwy poziom trudności oraz nieszczególnie imponującą grafikę. Można pograć, ale istnieje wiele innych tytułów platformowych, które sprawiają więcej radości. Konami wydało jeszcze kilka gier opartych na franczyzie, w swoje porty otrzymały Game Boy, Super Nintendo czy Sega Genesis, ale w naszym kraju bez wątpienia najbardziej popularne były dwa powyższe tytuły, ogrywane na kultowym Pegasusie, pochodzącym z Tajwanu niezbyt legalnym klonie japońskiego Famicoma. To wszystko na dzisiaj. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, subskrypcję i do zobaczenia.